Maneczko, dzisiaj wytestujemy fontannę Silver Fountain Professional Effect od importera Jorge, kod produktu J F siedemdziesiąt, gramatura osiemdziesiąt gram neku, kategoria F dwa. Owa fontanna kosztuje około dwadzieścia osiem złotych. Jest dosyć ciężka, muszę powiedzieć. Fajnie stoi, stabilna. Także no co, idziemy testować. Także Dimitri, odpalaj fontanienkę. Muszę wam powiedzieć, że daje naprawdę wysoko. Bardzo ładna fontanienka, takie cztery fontanny i naprawdę zarąbisty efekt dadzą. Dzięki za oglądanie, narka.